Bardzo serdecznie na ósmym już wspólnym śpiewaniu piosenek żołnierskich, harcerskich, patriotycznych, e, organizowanym przez Łukowski Ośrodek Kultury. Więc, e, drodzy Państwo, dzięki pani Agnieszce Knapik-Bilskiej, e, dziś Jan Pospieszalski w Łukowie.
Kochani, dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję, że jesteście. E, dziękuję z dwóch powodów. Po pierwsze, że mogę was zobaczyć i że możemy razem świętować piętnastego sierpnia. I druga rzecz, że ciągle w was tkwi albo istnieje bardzo silna potrzeba wspólnoty i budowania wspólnoty wokół tych bardzo ważnych symboli, jakimi są dla nas patriotyzm, szacunek do Polski, cześć dla tych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę. I cokolwiek by nie mówić, te dzisiaj duże słowa są absolutnie uzasadnione. Jesteśmy w Łukowie, przed chwilą z panem burmistrzem rozmawialiśmy, <clears throat> właściwie no, rozważając, na ile jest to możliwe, że słynne uderzenie znad Wieprza Piłsudskiego, które doprowadziło do zwycięskiego manewru, które było zwycięskim manewrem, którego Tuchaczewski się nie spodziewał, przesądziło o tym, że ta bitwa została przegrana przez Tuchaczewskiego, a że Polacy rozgromili armię bolszewików. I właśnie to tu gdzieś Łuków był na trasie tego uderzenia, tego manewru okrążającego. Jesteście gdzieś właśnie w tych miejscach, gdzie rozgrywały się te absolutnie decydujące momenty tej wielkiej kampanii obrony Polski przed zalewą bolszewicką, właściwie obrony Europy. O tym wiecie, ja tego nie będę powtarzał, nie przyjechałem tu z prelekcją, przyjechałem po to, żebyśmy cieszyli się wolną Polską, cieszyli się symbolami narodowymi, oddali cześć tym, którzy mieli odwagę stanąć w jej obronie, często płacąc za to największą cenę, cenę życia. I między innymi o tym są te utwory. Deszcz, jesienny deszcz, głośniej, smutne pieśni gra. Pięknie! Mokną na nim karabiny, hej, wykryje łza. Mokną na nim karabiny, hej, wykryje łza. Jedzie ułan, jedzie, konik pod nim pląsa, czapkę ma na bakier i podkręca wąsa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Rozproszeni po wszem świecie, gnani w obce wojny, zgromadziliśmy się przecie w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.